Za przybycie. Szanowni Państwo, wybory tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego roku były pierwszymi częściowo wolnymi wyborami w Polsce. Pokazały kierunek, w którym Polacy chcą, żeby nasz kraj zmierzał. Mimo że ówczesna władza miała przewagę, miała wszystkie atrybuty za sobą, społeczeństwo wypowiedziało się w sposób jednoznaczny, jaki ma być kierunek, w którym podąża Polska. Wtedy, wtedy w ówczesnych wyborach wielka, ogromna frekwencja wyborcza zmiotła władze komunistyczne i wysłała je na księżyc. Obecna sytuacja w naszym kraju bardzo, coraz bardziej zaczyna przypominać tę sprzed osiemdziesiątego dziewiątego roku. Dlatego my tutaj, e, jako Platforma Obywatelska, Nowoczesna, Zieloni, razem tworzymy Koalicję Obywatelską. Postanowiliśmy zorganizować konferencję i powiedzieć stanowczo nie. Koalicja Obywatelska organizuje, szanowni Państwo, czwartego czerwca o godzinie dwunastej w samo południe w Warszawie wielki marsz, na który chcielibyśmy zaprosić wszystkich chętnych mieszkańców naszego regionu do wzięcia udziału. Pokażmy obecnym władzom, co myślimy, pokażmy, jak wielu nas jest, jak nie godzimy się na zmiany, które zachodzą na naszych oczach i pokażmy, jakiej Polski chcemy. Dla tych, którzy będą chcieli skorzystać z wyjazdu autokarem, prosimy o kontakt telefoniczny pod numerem sześć dziewięć osiem zero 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 dwadzieścia osiem. Razem wygramy te wybory. Dziękuję bardzo.
Zapraszamy.
Szanowni Państwo, czwartego czerwca upadł w Polsce komunizm. Niemniej walka o demokrację, walka o wolność, jak pokazuje najnowsza historia, wymaga naszej ciągłej pracy niezmiennie każdego dnia. czwartego czerwca tego roku spotkamy się w Warszawie, by zamanifestować swoje poparcie dla wolności, dla konstytucji, dla konstytucyjnych praw, dla demokratycznej i europejskiej Polski. Szanowni Państwo, to jest nasz obowiązek. Dziękuję.
Dzień dobry. Ja z kolei w imieniu Zielonych, członka Koalicji Obywatelskiej, również chciałbym zaprosić nie tylko zwolenników Koalicji Obywatelskiej czy innych partii opozycyjnych na ten marsz czwartego czerwca, który będzie świętem tak naprawdę polskiej demokracji, ale również wyborców Prawa i Sprawiedliwości, którzy nie zgadzają się z łamaniem przez Prawo i Sprawiedliwość praw ich również podstawowych, dlatego że wyborcy Prawa i Sprawiedliwości również są e, członkami, tak, obywatelami Polski, są członkami e, naszej demokracji.
Ich głos jest również ważny, a wiem, że wielu z nich z tym się nie zgadza, chociaż oficjalnie tego nie mówią. Nie mówią. Dziękuję bardzo.
Dziękujemy bardzo.
Czy jakieś pytania?
Ciężko zadać pytania do wystąpienia półtora minutowego. <laughs>
To nic, ale być może można zadać pytania związane z marszem czwartego czerwca, ewentualnie z Koalicją Obywatelską lub też...
Powiedzieliście Państwo, że zapraszacie wszystkich, e, gwarantujecie e, dostarczenie pojazdów, którymi e, będziecie Państwo dojeżdżać do Warszawy. Ile będzie osób z koalicji? To jest, jesteście Państwo tylko niewielką reprezentacją. Ile samych Was będzie i jakie są już osoby, ile już jest osób zgłoszonych?
Ja myślę, że w tej chwili mamy już około siedemdziesięciu osób, które się zgłosiły, ale żeby wiedzieć, jak liczna będzie grupa, no musimy po prostu, te informacje muszą do nas spływać. Nie zamówimy autokarów, prawda, żeby jechały puste, tylko chcemy mieć, chcemy mieć pewność, że będą zapełnione, jak również będziemy organizować wyjazd, rezerwację pociągiem. No i oczywiście samochodami. Myślę, że w Siedlcach jest bardzo duża grupa osób, która widzi, co się dzieje. Widzimy, co się dzieje, jeśli chodzi o nasze miasto, jak samorząd siedlecki pozbawiony pieniędzy, żeby ratować budżet, musi sięgać po kolejne obligacje, obligacje, które są przeznaczane na bieżące wydatki, nie na inwestycje, nie na budowanie, tylko na bieżące wydatki. Dlatego, dlatego że Prawo i Sprawiedliwość przegrało wybory samorządowe. Włodarz największego miasta, w którym rządzi Prawo i Sprawiedliwość, to Chełm. Chełm z pieniędzmi problemów nie ma. Znamy te wyjazdy w teren z tymi kartkami z Polskiego Ładu, gdzie swoim przydziela się brakujące pieniądze. Widzimy, jaka jest sytuacja w powiecie siedleckim, który zdaje się przeżywa rozkwit pod rządami Karola Tchórzewskiego. Nie chcielibyśmy, żeby tak, tak było. Nasze miasto jest z tego powodu, że mieszkańcy zagłosowali inaczej, pokrzywdzone i poszkodowane i to widać na każdym kroku.
Co Koalicja Obywatelska robi, żeby mieszkańcom to uświadomić?
Rozmawiamy z mieszkańcami, właśnie zachęcamy do wzięcia udziału w wyjeździe, w wielkim marszu, bo tylko w ten sposób my szanujemy demokrację, nie chcielibyśmy wyprowadzać ludzi na ulicę, nie chcielibyśmy, żeby się polała krew. Chcemy, żeby wygrała demokracja, tak jak czwartego czerwca osiemdziesiątego dziewiątego roku, kiedy ówczesna władza miała cały aparat państwa, a mimo wszystko nie miała odwagi, nie miała odwagi yy, stanąć przeciwko obywatelom. Te przemiany się udało i nikt z nas nie ma wątpliwości, że to właściwy kierunek.
I to, co teraz się wokół nas dzieje, nam się nie podoba i myślę, że coraz więcej mieszkańcom naszego kraju. Widzimy, jak prowadzi się działalność gospodarczą, jak płacimy kolejne daniny, jak państwo PiS zawłaszcza pieniądze, wydaje na niepotrzebne, nieistniejące lotniska, na nieistniejące elektrownie. Chcemy powiedzieć temu dość.
Drożyzna.
Jak pensje nasze to topnieją.
Dziękuję. Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.